No i tak dobiegł końca nasz pobyt w Kędzierzynie-Koźlu. Jesteśmy tutaj razem z kolegami z Nowej Trybuny Opolskiej. Tomek Kapica od rana jest razem z nami i tak się umówiliśmy, że się będziemy zaskakiwać. Ja obiecałem teraz, że cię zaskoczę pytaniem, co ciebie zaskoczyło w czasie audycji.
No, bardzo ciekawą rozmowę odbyliśmy dzisiaj tutaj z panem Waldemarem Ciepskim ze Stowarzyszenia Blechhammer 1944, który opowiadał o tym, jak szukają szczątków samolotów, które kiedyś zostały tutaj strącone w czasie II wojny światowej i okazuje się, że tych maszyn gdzieś tutaj, szczątków tych maszyn jest jeszcze bardzo dużo, że cały czas przyjeżdżają Amerykanie, szukają, te poszukiwania trwają, ta historia jest, ona jest ciekawa, ona jest namacalna. No, bardzo ciekawa rozmowa, ta i wiele innych, które tutaj dzisiaj odbyliśmy z naszymi czytelnikami i waszymi radiosłuchaczami, a ciebie z kolei co najbardziej zaskoczyło dzisiaj?
Tak się umówiliśmy, że Tomek mnie zaskoczy takim samym pytaniem. Otóż mnie zaskoczyła, oprócz oczywiście tych informacji dotyczących bardzo ciekawej historii miasta, także tej z II wojny światowej i też drugiego dna, bo pan Waldemar nie do końca dopowiedział, że jest jakaś tajemnica, ale poczekamy spokojnie na jej rozstrzygnięcie. Natomiast przyznam, że mnie zaintrygowało zainteresowanie z zakładów azotowych Kędzierzyn drogami wodnymi, czyli w zasadzie takimi wodnymi autostradami od Kędzierzyna do samego prawie Szczecina, do Polic, no bo jest to prawdziwe, powiedziałbym, wyzwanie geopolityczne w obecnych czasach. No i myślę, że z nadzieją możemy patrzeć, że wreszcie po latach zaniedbań ktoś tym się zajmie.
Taką ciekawostkę powiedział, że zawsze wydawało nam się, że węgiel będziemy wozić tylko ze Śląska.
Tam gdzieś do Szczecina i na statki, które go gdzieś tam wyeksportują.
A tu się okazuje, że prawdopodobnie będziemy ten węgiel teraz też wozić drogą wodną w drugą stronę. No, życie jest przewrotne.
Mówiąc inaczej, będziemy mieli o czym mówić i o czym pisać, o czym zapewniamy w tym duecie dzisiejszym z Kędzierzyna Koźla, Krzysztof Dobrowolski.
Tomasz Kapica.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy jutro w naszą podróż świąteczną 70-lecia Radia Opole i Nowej Trybuny Opolskiej do Prudnika. Będziemy tam od 9 do 15. Do zobaczenia, do usłyszenia.